Cute, whimsical rzeczy, które ja na co dzień robię. Po pierwsze, gdy w coś przypadkowo uderzę, to głaszczę tą rzecz i czasami <laughs> nawet mówię przepraszam, jak gdyby na przykład mój stół miał uczucia. Druga rzecz, gdy jestem zestresowana albo jestem smutna i jestem na przykład w swoim pokoju, to całuję się w rękę o tak, albo sama się przytulam. Gdy czuję negatywną energię, to zapalam kadzidło i jadę w taki sposób tym kadzidłem po całym swoim ciele i po całym pokoju, mówiąc afirmacje, by tą negatywną energię wypędzić. I robię to każdej nocy albo każdego ranka, w zależności kiedy mam czas. I oczywiście dajcie w komentarzach swoje takie whimsical, girly rzeczy, które robicie na co dzień, które są albo takie nietypowe, albo które Wy uwielbiacie robić i polepszają Wam Wasz dzień.